Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Drugie zadanie z matury próbnej z Operonu z poziomu podstawowego z listopada 2019 roku. I zadanie drugie jest następujące. Zbiorem rozwiązań nierówności wartość bezwzględna z x mniejsze równe 4 jest przedział, no i mamy tutaj oczywiście A, B, C, D liczby. No i teraz tak, jeden sposób jest taki trochę na strzelanie, czyli powiedzmy sobie, że wezmę sobie a to wezmę x równe 1, no bo 1, wartość bezwzględna z jedynki jak najbardziej jest mniejsza równa od czwórki, więc to pasuje, więc patrzymy, w którym przedziale nie ma jedynki na przykład, tak? No przedział, w którym nie ma jedynki, jest na przykład przedział D, a więc na przykład to całkowicie odpada. Okay? Drugą opcją, którą możemy na pewno wykluczyć, to z racji tego, że to jest mniejsze bądź równe, nie może być okrągłych nawiasów, więc odpowiedź C też odpada. Okay? No i teraz mamy albo przedział od minus 4 do 4, albo od minus nieskończoności do 4, czyli weźmy sobie jakąś, nie wiem, dużą liczbę, na przykład zmienimy kolorek, powiedzmy x równa dużo, minus 10. Jeżeli sobie tu podstawimy, to będzie wartość bezwzględna z minus 10 jest mniejsza równa od 4, czyli 10 jest mniejsze równe od 4, co jest sprzecznością, więc ta odpowiedź też odpada, więc została odpowiedź A. No ale to jest takie sobie strzelanie, które no nie każdy lubi, ale w ten sposób też można tego typu zadania rozwiązywać. Ja natomiast chcę Ci pokazać oczywiście sposób, jak ogarnąć sobie to zadanie no tak stricte ładnie matematycznie rozpisane, tak? Powinno się to rozwiązać tak. Przepiszę sobie wartość bezwzględna z x mniejsze bądź równe od 4. No i taką nierówność rozbijamy sobie na dwie nierówności. Najpierw olewamy tą wartość bezwzględną, czyli piszemy po prostu x jest mniejsze bądź równe od 4. Następnie <clears throat> olewamy tą wartość bezwzględną, czyli też zostaje tylko x po lewej stronie, ale zmieniamy znak i piszemy przeciwną liczbę do czwórki, czyli minus 4. I ważna jest uwaga, jeżeli jest mniejsze bądź równe, tu jest znak i jako spójnik logiczny, a to już raczej dla poziomu rozszerzonego potrzebne niż raczej dla poziomu podstawowego. No ale to już tylko taka dygresja. Musi być i i już. Jak jest w drugą stronę, to jest lub. No to co? Zaznaczmy sobie ten przedział. Czyli tak, weźmy sobie kolorek, na przykład zielony, zaznaczmy sobie to. Czyli mamy gdzieś czwóreczkę. No i teraz, ponieważ x są mniejsze bądź równe od 4, a zawsze mówiłem, że tu jest de facto strzałka, w którą stronę trzeba to zaznaczać, to zaznaczamy sobie cyk, cyk. No i to jest ten przedział. Ciach, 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 ciach. No i tu jest oczywiście kropeczka z tej prostej przyczyny, że jest mniejsze bądź równe. Dokładnie to samo zrobimy sobie z drugą nierównością. Czyli x mają być większe bądź równe od minus 4. Tu gdzieś zaznaczam sobie minus 4. No i leci to w lewo, prawo, prawo.
Tylko wy macie chyba na odwrót kamerę, dokładnie. Tak? No i zaznaczamy sobie ten przedział. Oczywiście zbiorem rozwiązań właśnie z racji tego, że tu jest spójnik logiczny i jest część wspólna, czyli ten przedział zamalowany, jak ja to mówię, dwukolorowo, nie? Czyli to jest od minus 4 do 4. No więc x należy, ostry nawias, bo jeszcze raz, no nawet kropki nie zaznaczyłem, tu jest kropeczka, ostry nawias, no i mamy od minus 4 do 4. To jest takie bardzo dobre matematyczne rozwiązanie tego zadania, czyli faktycznie mamy odpowiedź A. Ale z drugiej strony mówię, jeżeli ktoś nie wie, a może spróbować kilka liczb tu podstawić i po prostu wyeliminować odpowiednie odpowiedzi, to czemu by nie. I tyle. Podobało się, łapka w górę, a ja zmykam do trzeciego zadania. Na razie, cześć.